Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza i dziś będziemy sprawdzać, jakie trzy najważniejsze wydarzenia czekają Cię w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Do wyboru macie trzy talie kart. Od lewej strony jest to talia numer jeden, numer dwa i numer trzy. Wybierzcie sobie talię kart, z której chcecie mieć czytanie i zaraz po Waszym wyborze zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Tak więc daję Wam chwileczkę na wybór, wybór talii i zaraz zaczynamy. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię, tak więc zaczniemy od talii numer jeden. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Jakie trzy najważniejsze wydarzenia czekają osoby, które wybrały talię numer jeden w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Trzy najważniejsze wydarzenia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dla osób, które wybrały pierwszą talię kart. Trzy najważniejsze wydarzenia. I jakie to będą? Czego mogą się spodziewać te osoby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart, tutaj karty pokazują jako takie pierwsze, najważniejsze wydarzenie. Ewidentnie będziecie coś zakończać, jakiś etap w swoim życiu. A tutaj też może być taka kwestia, że na przykład część z Was w przyszłym roku zdecyduje się na przykład na zmianę pracy i ta praca może być też nawet pracą za granicą. W każdym bądź razie karty pokazują, że ewidentnie czekają Was duże, duże zmiany pod względem Waszych tak jakby zdolności, jakichś predyspozycji do zarabiania pieniędzy, bo właśnie dzięki tym zmianom, które nadejdą, poczujecie się jak tutaj tak, taka królowa monet, poczujecie, że nic Wam nie zabraknie, jesteście osobami, które potrafią, że tak powiem, wytwarzać pieniądze. Tutaj też może być taka kwestia, że dzięki jakiejś kobiecie z zagranicy też możecie bardzo dużo zyskać. Ona tak jakby Wam chciała pokazać, że macie predyspozycję do pewnych rzeczy, tak więc tu też może być taka sytuacja, że część z Was w przyszłym roku zechce na przykład założyć własną firmę właśnie w postaci jakiejś działalności jednoosobowej. Także tu są pierwsze zmiany takie bardzo na plus. A zobaczymy drugą, co tutaj karty pokazują jako taką drugą zmianę.
Jeżeli chodzi o drugą zmianę, to karty pokazują bardziej kwestie właśnie uczu- uczuciowe. Mam wrażenie, że jeżeli na przykład już jesteście w jakichś stałych związkach, te karty pokazują, że będą momenty do celebrowania tego związku, będziecie tak jakby mogli wreszcie zobaczyć, odczuć od waszej drugiej połówki, że faktycznie ta osoba was, was darzy jakimś uczuciem. Jeżeli chodzi o osoby samotne, to też karty pokazują, że dzięki um, tak jakby wierności swoich przekonań, a swoich jakichś takich wymagań, ustaleń i zasad, wreszcie będziecie mieć szansę na poznanie kogoś naprawdę wartościowego, osoby, która będzie Was darzyła szczerym uczuciem. Tutaj też może być właśnie też taka kwestia u niektórych osób, że um, na przykład byliście w jakimś takim dłuższy czas już nieformalnym związku i wreszcie w przyszłym roku ta osoba na przykład wyzna Wam miłość. To też może być właśnie taka kwestia oświadczeń. W każdym bądź razie tutaj jeszcze ślubu nie widać, ale ewidentnie ta druga osoba wreszcie um, tak jakby przekaże Wam to, co tak naprawdę do Was czuje. I, i tutaj karty pokazują, że ta osoba jak najbardziej darzy Was prawdziwym uczuciem. Teraz sprawdźmy trzecią opcję, co tutaj karty pokazują, jakie trzecie najważniejsze wydarzenie. I tu, kochani, już mogę powiedzieć, że nie jest zbyt kolorowo. Tutaj karty pokazują, że będziecie mieli do czynienia prawdopodobnie z jakimiś urzędami, a coś tak jakby było przed Wami ukryte, może jakieś niejasności. Możecie się dowiedzieć, że ktoś w jakiś sposób chce Was oszukać, wykorzystać. Tak więc jeżeli Wam przyjdzie na przykład podpisywać jakieś dokumenty, jakieś umowy, to bardzo dobrze jest, sprawdzajcie, czytajcie nawet i kilka razy, a jeżeli Wy czegoś na przykład nie rozumiecie, to zgłoście się do osoby, która może was, Wam tutaj akurat pomóc. Tutaj też może być jeszcze taka kwestia, że będziecie mieć do czynienia właśnie z tak zwaną służbą zdrowia. Możecie mieć robione jakieś zabiegi lub też coś, co było ukrywane, może wyjść na jaw. Możecie się dowiedzieć właśnie, że musicie coś usunąć, poddać się jakiemuś zabiegowi lub też możecie się dowiedzieć właśnie w przyszłym roku, że osoba, która jest w waszym otoczeniu, była osobą taką dość niesprzyjającą Wam, a wręcz działającą na Waszą szkodę i właśnie w przyszłym roku to wszystko wyjdzie na jaw, to jaką ta osoba jest tak naprawdę osobą. <laughs> Masło maślane. Też może a właśnie chodzić o jakieś kwestie, um, nie wiem, jeżeli część z Was na przykład jest już po rozwodzie, to może się odezwać, jeżeli jesteś mężczyzną, ta twoja ex, twoja była żona i wtedy na przykład możesz się dowiedzieć, um, jakim ona tak naprawdę była człowiekiem, co przed tobą ukrywała, co knuła. W każdym razie tutaj jest możliwa kwestia, że przez na przykład jakąś rozmowę, um, pewne jakieś sytuacje, jakieś um, takie um, dość niefajne rzeczy możecie się dowiedzieć właśnie, jeżeli chodzi o jakąś osobę, która coś tam knuła za waszymi plecami i działała na waszą szkodę. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart. Teraz sprawdzimy osoby, które wybrały drugą talię kart, co tutaj karty pokażą. Druga talia kart. Jakie trzy najważniejsze wydarzenia czekają osoby w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Jakie trzy najważniejsze wydarzenia czekają osoby, które wybrały drugą talię kart w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Trzy najważniejsze wydarzenia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Najważniejsze wydarzenia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jakie to będą te wydarzenia? Jeżeli chodzi o pierwsze wydarzenie, tutaj karty pokazują, że coś możecie przeoczyć. Możecie przeoczyć jakąś zmianę, która w pewien sposób była tak jakby ukrywana lub też możecie nie dostrzec tego, że ktoś na przykład, jak to powiedzieć, że macie, że macie kogoś, kto was obserwuje i ta osoba jakby się nie ujawniała. To, to będzie ktoś, ktoś nowy, ktoś, kogo nie dostrzegacie, ktoś, kto trafi w wasze życie. Tutaj też może, mogą być właśnie jakieś takie kwestie, że wy się czegoś dowiecie i to będzie coś całkowicie nowego lub też przegapicie właśnie taką sytuację a, życiową, która może a, wiele zmienić w waszym życiu pod względem właśnie jakichś ukrywanych sytuacji. Jeżeli na przykład jesteście osobami w związkach. Tutaj też może być taka sytuacja, że przez na przykład jakąś nieuwagę możecie nie dostrzec tego, że wasza druga połówka może coś przed wami ukrywać. Tutaj też tak może być jakiś ukrywany romans, że coś po prostu przegapicie. I to, ta, to że właśnie um, nie dopuścicie do, um, do, do danej sytuacji, to może właśnie doprowadzić, że coś nagle zostanie odkryte. Także tutaj karty pokazują, żebyście byli bardzo uważni i mieli um, oczy dookoła głowy, bo przez waszą nieuwagę coś może wyjść na jaw. A teraz sprawdźmy drugą tali-, drugie najważniejsze wydarzenie. Jeżeli chodzi o drugie wydarzenie, tutaj może być taka kwestia, że w przyszłym roku część z Was będzie odczuwała jakby nadmiar pracy, jakieś przygnębienie, możecie mieć właśnie problemy tutaj z plecami, problemy z jakimiś bólami, ale mimo wszystko, nawet jeżeli teraz jesteście na takim etapie, że dużo pracujecie, a pracujecie z tego względu, że chcecie coś osiągnąć, to karty pokazują, że wasza praca, wasze starania w każdym bądź razie nie pójdą na marne, bo będziecie mieli um, sytuacje, które będziecie świętować, wydarzenia, które będziecie oblewać, będziecie podchodzili radośnie do tego, że tak ciężko na daną rzecz czekaliście, że czekaliście cierpliwie, że na to pracowaliście. Tak więc tutaj też karty pokazują, że jeżeli macie jakiś cel na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, jak najbardziej możecie go zrealizować, choć tutaj karty też pokazują, że no nie będzie tak łatwo i na efekty też będziecie musieli poczekać, ale niewątpliwie będziecie mieli co świętować. Jeżeli chodzi o trzecie, najważniejsze wydarzenie w przyszłym roku, to tutaj karty pokazują pierwsze moje skojarzenie, że nowy potomek w rodzinie. Tak więc jeżeli jesteście osobami, które starają się o dziecko, to jak najbardziej, to też może być ciąża zaskoczenia. Jeżeli jesteście osobami wolnymi, um, te słowa kieruję przeważnie do mężczyzn, chociaż e, też wiem, że kobiety um, lubią inne kobiety, tego też nie wykluczam, to jak najbardziej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku możecie poznać kobietę, no, w której się zakochacie. I tutaj też mam wrażenie, że ta osoba może być kimś takim innym niż wasze obecne wyobrażenie o takim idealnym partnerze. Um, nie wiem, na przykład jeżeli jesteś osobą, która lubi tylko i wyłącznie blondynki, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku e, zwrócisz uwagę, zakochasz się w brunetce. Ta osoba będzie kimś nowym, takim, mm, taką osobą, która e, wniesie jakiś powiew świeżości w Twoje życie. Tak więc tutaj też, jeżeli szukacie kogoś do stałego związku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to jak najbardziej macie szansę poznać taką kobietę. Tutaj też może być kwestia, że ta kobieta może być kobietą już, już z dzieckiem, prawda? A to na przykład niekoniecznie musi być rozwódka, bo też jest teraz w tych czasach wiele takich kobiet, które samotnie wychowują dzieci, nie będąc wcześniej w żadnym formalnym związku. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart. Teraz sprawdźmy trzecią talię kart. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Trzy najważniejsze wydarzenia w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dla osób, które wybrały trzecią talię kart. Trzy najważniejsze wydarzenia w przyszłym roku dla osób, które wybrały trzecią talię kart. Trzy najważniejsze wydarzenia. Zaczynamy od pierwszego wydarzenia. Tutaj, kochani, mam wrażenie, że jednym z takich ważniejszych wydarzeń będzie moment mm, albo awansu lub też um, dodatkowej pracy. E, aktualnie być może jesteście na takim etapie, że już macie ochotę na zmianę, um, macie na przykład ochotę poprosić o awans, a lub też macie um, taką możliwość zarobienia dodatkowych pieniędzy, robiąc coś jeszcze, to tutaj karty pokazują, że jak najbardziej będzie taka sytuacja, choć musicie uważać na pewne rzeczy, które będą przed Wami zatajane. Um, może być u Was ta jakaś propozycja e, powiązana właśnie z kwestiami zawodowymi, tylko nie do końca wszystko zostane, zostanie powiedziane. Pewne kwestie będą tak jakby mm, schowane, ukryte przed Wami. Niekoniecznie będzie wszystko takie jasne, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. A tutaj też może chodzić o taką kwestię, że jeżeli na przykład Wy zastanawiacie się, żeby zmienić nawet pracę, to też tutaj karty pokazują, żebyście bardzo dobrze to przemyśleli, bo później też może być taka sytuacja, że wydawało się, że będzie fajnie, a tu no jednak troszeczkę mnie oszukali, coś tam ukryli. A to teraz sprawdźmy drugie wydarzenie. O, jeżeli chodzi o drugie wydarzenie, tutaj, kochani, mam wrażenie, że dowiecie się o jakiejś osobie, która ukrywała do Was jakieś uczucia, a z tym, że Wy do tej kwestii niekoniecznie podejdziecie z uśmiechem, albo wręcz te karty pokazują, że przez to, że dowiecie się, że jakaś osoba się Was podkochiwała, to sprawi wielki smutek tej osobie. Tutaj też może być taka historia, że właśnie w przyszłym roku dowiecie się o, o kimś, kto się w Was podkochiwał, no i niestety będziecie żałować, a że, że tak powiem, że nie weszliście w jakąś bliższą relację z tą osobą. A w, w każdym bądź razie pewne ukryte uczucia wyjdą na jaw i w jakiś sposób ta sytuacja może Was zasmucić. Teraz sprawdźmy trzecie wydarzenie. Jeżeli chodzi o trzecie wydarzenie, tu mam wrażenie, że część z Was um, przez pewien okres dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będzie chciała się w jakiś sposób wyciszyć, pobyć sama ze sobą, a być może przewartościować swoje życie. Możecie się też czuć, że nie idzie to wszystko po waszej myśli, że jesteście w jakiś tam sposób ograniczani i możecie być właśnie ograniczani przez wasze dotychczasowe przekonania. Możecie mieć wrażenie, że w kółko robicie jedno i to samo i no cóż, i macie cały czas takie same efekty. Tutaj też mam wrażenie, że przez pewien okres przyszłego roku może Was dopaść taka lekka depresja. Możecie to Wy poczuć się takimi osobami samotnymi, nawet jeżeli jesteście aktualnie w związku. Mogą też powrócić jakieś wydarzenia z przeszłości, które w pewien sposób Was jakby dobiją, jakby spowodują to, że poczujecie, że jesteście bez wyjścia. Tak więc tu też karty pokazują, żebyście troszeczkę, że tak powiem, podchodzili z dystansem do pewnych kwestii i na przykład jeżeli jesteście takimi osobami, które lubią takie jakieś negatywne emocje bardzo dus- dusić w sobie, A to tutaj mam wrażenie, że karty informują, że byście może wyszli poza taką swoją strefę komfortu i może Wam dobrze zrobić rozmowa z kimś innym, podzielenie się swoimi zmartwieniami z jakąś inną osobą. A może to być też kwestia, jeżeli chodzi o pustelnika, żebyście na przykład swoje zmartwienia przegadali z psychologiem bądź też z jakimś terapeutą lub z osobą, do której macie zaufanie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!